Jesteśmy na placu budowy drogi gminnej odcinka pomiędzy Bardami a Czerninem. Jest to jeden z wielu w tej chwili odcinków z płyt betonowych, panie wójcie. Proszę powiedzieć, ile tych inwestycji w tej chwili na terenie gminy jest prowadzonych?
No tutaj w ramach zadania, które jest realizowane, mamy kilka takich e, fragmentów, gdzie będą przebudowywane drogi gminne. Niekoniecznie całe e, te fragmenty, które akurat e, jesteśmy w stanie zrealizować w ramach tychże środków. E, I rzeczywiście mamy teraz rozpoczęte prace na terenie Bard, Czernina, Stramniczki, e, Kłopotowa, e, Dygowa i Miechęcina. E, Te prace za chwilę będą się już zbliżały ku końcowi. No i myślę, że spokojnie do końca roku będą już te drogi przebudowane i blisko dwa tysiące metrów bieżących dróg będzie miało już nawierzchnię utwardzoną, a co za tym idzie, zejdą z jednej strony koszty utrzymania te bieżące dróg gruntowych, a z drugiej strony na pewno wpłynie to na komfort poruszania się mieszkańców poszczególnych sołectw po tych właśnie drogach.
Pamiętam pierwszą drogę, ulicę Miodową z płyt betonowych, nie pamiętam, wtedy mówił pan, że będzie to pana, że tak powiem, taki priorytet, jeśli chodzi o drogi gminne. Jak z przyszłością jeszcze in, innych dróg, które właśnie czekają na tego typu wymiany nawierzchni?
Ja myślę, że mogę powiedzieć w taki sposób, jedno zadanie dobiega końca, a my już powoli się szykujemy do kolejnych. Oczywiście tu Ameryki nie odkryję, jeżeli powiem, że wszystko jest uzależnione od finansów. Bardzo mocno liczymy na środki, które mam nadzieję, że za chwilę się pojawią, środki rządowe, środki unijne. Jeżeli tylko będzie możliwość aplikowania o środki zewnętrzne, będziemy starali się to robić, będziemy starali się być do tego przygotowanym, bo rzeczywiście te remonty dróg gruntowych, gdzie nawierzchnia z kruszywa, czy wcześniej jeszcze ze szlaki jest wymieniana na nawierzchnię właśnie z płyt betonowych, one zdają dobrze egzamin i myślę, że bardzo mocno poprawiają komfort poruszania się mieszkańców po tych drogach. A przypomnę, że tych dróg jest jeszcze mnóstwo. Chcielibyśmy przygotować się do złożenia projektów na drogi w Gąskowie, w Stójkowie, Lisia Góra. No, mógłbym tu wymieniać długo, bo, bo tych potrzeb jest na pewno dużo.
Niemniej na razie cieszymy się z tego, co udało się realizować, czy co udaje się realizować w ramach tego projektu, a z drugiej strony no, już myślimy o tych kolejnych wyzwaniach, które przed nami, bo e, chciałbym bardzo, żeby jak najwięcej tych dróg właśnie gruntowych zmieniało swoją nawierzchnię i poprawiało komfort e, korzystania z nich przez mieszkańców.
Te aktualnie budowane, przebudowywane drogi, jak, jakie dofinansowanie posiadają?
No tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania. Przypomnę, że mówimy o funduszach rządowych e, Polski Ład. E, to są te fundusze, z których jest nam najłatwiej budować drogi, dlatego że jest bardzo niski wkład gminy. E, Złożyliśmy wniosek o e, przebudowę również innych dróg, niemniej jest to wszystko uzależnione od wysokości dofinansowania, e, ale tak, bez względu na to, jaka będzie wysokość dofinansowania, na pewno tematy drogowe, z racji tego, że one są bardzo ważne dla chyba wszystkich gmin, to nie jest tak, że problemy drogowe dotyczą tylko gminy Dygowo, bo w tych wielu gminach sąsiednich również, że tak powiem, możliwości gminne zawsze są mniejsze niż potrzeby e, związane z remontem tych dróg, więc my tutaj nie jesteśmy jak gdyby wyjątkiem, e, ale na pewno te kwestie przebudowy dróg e, będą bardzo ważne i na pewno one są już brane e, pod uwagę przez nas.
Jasne. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.